Nie! Kurka wodna. Jedź, stary, bo już i tak mi nie pomożesz. <laughs> Podążaj za ptakiem. W sumie całe życie człowiek podąża za nim. <laughs> Sam. Dupa! V K H. O, jest jak tiger. Nie no, jak tigerowi to ja mogę na dzyndzelek skoczyć. E, moi drodzy, nie o takie przepychacze walczyłem. No jedź. No kurde. E, chciałbym pojechać... Co ty, kurka, chcesz ode mnie? Panie Ksasza. Z siedemdziesiątego drugiego roku jesteś jeszcze starszy byk niż ja. Co ty, kurde, mi robisz? Tutaj wyłapię z baboctwa na pewno. Spróbujemy go wepchnąć na ten kamień, żeby nie przejechał, uwaga. O kurde. <laughs> Ho, jak dostał. <laughs> Widziałeś? Patrzcie, teraz we mnie będzie walił, ale może go nasi zmiotą. Dingnąłem, <laughs> nie wiem, czy w wieżę trafił. Tak, akurat w wieżę trafił. No, nie ma przejścia. Nie ma przejścia. <laughs> Co za bitwy tutaj są. Jadę twardo. Kaszcha. Może to Kasia? Z siedemdziesiątego drugiego? Dlaczego nie? Słuchaj. Kurde. Gorąca czterdziestka. No nie bądź taka namolna dziewczyno, no. No dobrze, jak chcesz, <laughs> możemy tak <laughs> pojeździć razem. <laughs> Jezus. Najbardziej mnie martwi. O, tu powinienem móc skorzystać z dobrodziejstwa mojej wieży. Uwaga. No, tylko że chyba na golda sobie zmienię, co? Nasz babok tutaj ładnie robi. No, Kasieńka. Gorzej jak to Kasień, kurde, a nie Kasieńka. <laughs> O! Dziadostwo. Już było dziadostwo. Co ja wziąłem? Dwie apteczki? Orzesz, kurka wodna.
Dwie apteczki mam. <laughs> Jezus. A, stare paluchy hallackowe.
A, prawda. Nie mogę tak wrócić. Wybacz na moment.
Uuu, hu, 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 hu. Ja bym zerknął, Wiesiu. No kurka, zerknij przez ramię.
Możesz kontrolować swoją postać?
Aj, nie dałem rady. O, jeszcze się udało zdetrakować. Mam jeszcze jedną pestkę. Ale już tam jadą do mnie. Jasny gwint by dziadostwo wziął. Człowiek ósemką nawet nie może se na dychach pograć, bo babok pieprznie.